To są jeszcze pytania. Pan Piotr Mulkowski chciał zabrać głos. Tak? Przepraszam? Tak?
Tak, proszę bardzo.
Bardzo proszę.
Znaczy, w takim razie będę kontynuował. Próbowałem dociec momentu podjęcia decyzji związanej z przekazaniem aportem stadionu Zamenhofa spółce Śremski Sport. Tak się złożyło, że w dwa tysiące dziewiątym roku, w miesiącu marcu, ym, zmieniła się formuła prawna y, aportów do spółek miejskich i w wyniku tej zmiany formuły decyzję, decyzja o przekazaniu stadionu Zamenhofka, Zamenhofa spółce Śremski Sport była jednoosobową decyzją pana burmistrza. Tą decyzję opiniowały, opiniowała Komisja Komunalna i Rozwoju. Panie burmistrzu, chciałbym się zapytać, jakie było uzasadnienie pana dotyczące przekazania aportem stadionu przy Zamenhofa spółce Śremski Sport? Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan burmistrz.
Pani Przewodnicząca, mam przed sobą protokół numer dwadzieścia jeden przez dziewiętnaście, przez zero dziewięć z posiedzenia Komisji Komunalnej i Rozwoju Rady Miejskiej, który odbył się dziewiętnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku. I tam również w punkcie czwartym porządku obrad, podpunkcie jeden jest wniesienie aportem do spółki Śremskiej, przepraszam, już, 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 już. W punkcie, podpunkcie czwartym jest wniesienie aportem do spółki nieruchomości stanowiącej obiekt sportowy położony w Śremie przy ulicy Zamenhofa. Nie tylko ten aport odbywał się w tym podczas, nie był opiniowany i głosowany podczas tej komisji, ale również do Śremskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego nieruchomości w rejonie Kopernika i Okulickiego. Tutaj chodzi o siedzibę, między innymi tam, gdzie się znajduje Unia Gospodarcza. To również wniesienie do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej nieruchomości położonej w Śremie przy ulicy Malczewskiego. I kolejnym elementem była właśnie nieruchomość przy ulicy Zamenhofa. W tymże protokół, protokole, przytoczę Państwu również dyskusję, była mowa o tym, co tam się dzieje na stadionie Zamenhofa. I między innymi pan prezes Śremskiego Sportu, pan Wachowiak, poinformował, że odbył rozmowy z prezesem U K S Szóstki. Okazało się, że klub chciał korzystać z boiska przy ulicy Poznańskiej odpłatnie, jednak nie można było się wkomponować na to boisko z klubem Warta, Warta i potem U K S będzie korzystał, taki zapis, przy ulicy Zamenhofa za pełną odpłatnością. I wiele jeszcze innych elementów. Była mowa o y, kwotach, prawda? Y, I na końcu jest takie sformułowanie: przystąpiono do głosowania, za głosowało ośmiu członków komisji, przeciw nikt, nikt się również nie wstrzymał, a więc komisja pozytywnie zaopiniowała. Jedynie pan radny Basaj nie brał udziału w głosowaniu, stwierdził, iż uważa, że komisja nie jest umocowana, żeby taką opinię wydać. Natomiast dlaczego te trzy akurat elementy były do trzech spółek aportowane? Ponieważ zmieniały się przepisy dotyczące podatku V A T, prawda? I dalsze działania dotyczące aportowania były obarczone kolejnym kosztem, prawda, zwiększonym o podatek V A T.
Dziękuję bardzo. Pan Marek Basaj, bardzo proszę.
Może dobrze, że zostałem wywołany przez